Na drugą kawę zaprasza Ludowa Bar.
Dzień dobry, w programie Druga Kawa, witam Maciej Nowak. Moim gościem jest Łukasz Żygadło, publicysta w polityce kropka p l. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
Kibice Odry wczoraj, czy przedwczoraj, zasłynęli na, na cały kraj. Znaczy wczoraj się stali słynni na cały kraj po zadymie w Piotrówce. Mamy czego się wstydzić znowu.
Czy mamy czego się wstydzić?
Jako Opolanie.
No, jako Opolanie nie. No, zacznijmy od tego, że przede wszystkim do sytuacji nie doszło w Opolu, tylko w Strzelcach Opolskich. To nie wykonali kibice, tak jak zarząd klubu się odciął całkowicie od tych panów, tylko pseudokibice, którzy gdzieś tam na swoich wyjazdowych wojażach y, zrobili coś, coś naprawdę niedobrego, bo cały futbol teraz walczy z rasizmem, y, a jednak y, no, pobicie czarnoskórych dodatkowo piłkarzy no, klubu tak naprawdę konkurencyjnego w lidze nie jest dobre.
Mhm. Ale tak mówisz, że, że skoro to nie doszło do tego w Opolu, to się nie liczy?
Nie no, liczy się, tylko my jako Opolanie, ani, ani Odra Opole jako klub nie może odpowiadać za y, swoich czy nie swoich, no oni się odcinają, że, że, to, że, że, że nie należy ich nazywać kibicami Odry Opole, za osoby, które w barwach klubowych dokonają jakiegoś aktu czy jakiegoś czynu niedozwolonego w innym mieście. Gdyby to się stało w Gdańsku i ci ludzie mieliby na sobie na przykład szaliki Odry Opole, to czy mamy za to winić klub? No nie, no. Kibice Bayernu Monachium też są w całym, na całym świecie, w całej Polsce i gdziekolwiek zrobią zadymę, też nie możemy za to winić ani Monachijczyków, ani, ani klubu Bayernu Monachium.
Mhm, mhm, mhm. No, klub się ładnie od tego, że tak powiem, odciął wczorajszym oświadczeniem, mówiąc, że jeśli tam policja wskaże namiary, no to oni za, za dostaną ci kibice, przepraszam, kibole, e, zakazy stadionowe.
I tak powinno się stać. Jeżeli by były jakieś dokumenty na ten temat, jakieś, jakieś, jakieś kamery z monitoringu, to oczywiście te osoby powinny zostać ukarane.
Mhm.
Natomiast y, też nie wiemy dokładnie, jeżeli y, to tylko wynika z relacji tamtejszych świadków, tak? Czyli osób, osób pobitych i prezesa klubu L Z S Piotrówka, co się stało i jak naprawdę tam było, bo być może tam po prostu wybuchła jakaś pijacka burda i wcale to nie musiało odbyć się na tle rasowym, tylko po prostu tak się stało. No, takie rzeczy się dzieją, no i dopóki nie poznamy prawdy, to...
No jednak z relacji, które do mnie dotarły, jakby jasno wynika, że to podłoże tego to było rasistowskie, także nie było żadnej. To nie, to nie kibice Odry zostali zaatakowani przez piłkarzy Piotrówki.
Niedawno... Ja może podam inny przykład. Niedawno sąd w Warszawie wydał wyrok skazujący pana, który pobił Roberta Biedronia pod, pod warszawską restauracją. Natomiast uniewinnił go od zarzutu homofobii, czyli po prostu pobicie nie nastąpiło z powodu homofobii, tylko nastąpiło z powodu po prostu pijackiej imprezy i, i yy, gdzie Robert Biedroń zarzucał, że stało się to z powodu na tle homofobicznym.
Mhm, mhm.
Yy, było inaczej. Także no, nie zawsze łączmy wszystko z rasizmem i z tym, że, że coś się dzieje złego, tylko no, różnie bywa.
No ale z, jednak zbiera przez takie incydenty i, i klub, i miasto. Miasto, które stara się wspierać ten, ten sport, wspierać Odrę jako jeden z czołowych opolskich klubów, no tutaj dostaje taki strzał, to chyba nie jest miło.
Mhm. Ja też myślę, że powinniśmy się to kolejny raz, nie wiem który, który już setny, Maćku, dwusetny, wrócić do tematu tego, w jaki sposób powinniśmy walczyć z tego typu patologiami i że takie rzeczy się dzieją, no nie powinny się dziać, powinny być jakieś sankcje prawne, powinny być jakieś przepisy, które wreszcie zlikwidują tego typu proceder. Tak jak się to dzieje na Zachodzie. Być może no, byłoby to krzywdzące dla klubu, gdyby klub oberwał z powodu takiego zachowania. No, na Zachodzie tak by się stało. Legia Warszawa też oberwała za okrzyki, ale to były okrzyki na trybunach w Belgii.
Mhm, mhm.
Bodajże jak, jak Legia grała ostatnio w Lidze Europejskiej.
Właśnie nie wiem, czy ty dążysz do tego, żeby jakby trochę rozdzielić to, co się dzieje na stadionie, to jest problemem, a to, co poza stadionem, no to na to można przymknąć oko?
To nie jest problem klubu. Ja do tego dążę. To jest problem dla policji, to jest problem y, dla tych osób, które zostały zatrzymane, to jest, to jest przestępstwo. Natomiast ja bym naprawdę nie łączył y, tego z klubem i, i tym bardziej z miastem albo z jakiejś, jakiejś współpracy, która idzie dobrze. Przecież tysiące kibiców przychodzą na Odrę. To są ludzie, którzy wydają pieniądze nie tylko na bilety, ale wydają też masę pieniędzy, żeby zrobić oprawę, żeby uszyć flagi, żeby, żeby kupić te, te nieszczęsne race, których wszyscy zakazują, ale które robią efekty i które wnoszą nielegalnie czasem na stadion.
Mhm.
Ale to są ludzie, którzy oddają jakieś całe swoje serce za swój klub. I teraz po wybryku małej grupki ludzi mówi się, że kibice Odry Opole i przez wszystkie media w całej Polsce przechodzi, że, że Odra Opole to ma rasistowskich kibiców. No, no nie jest to prawdą.
Znaczy, kibice pewnie się, kibole pewnie się cieszą, bo są gdzieś tam w internecie rankingi, tak? Te, którzy największe wybryki mają i teraz są w mediach w całej Polsce, to punktują i w rankingu awansują.
Wiem, że kiedyś były rankingi na, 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 na walki kibiców, tak? Na ustawki.
Mhm, mhm.
Czy, czy, <laughs> czy w tego typu incydentach są rankingi? Nie wiem.
Pytanie jakby od strony miasta. Czy miasto powinno wspierać piłkę nożną? I to jakby nie dotyczy chyba tylko Opola, ale w większości miast, które mają drużyny piłkarskie w Polsce. Łożyć na ten sport, czy może łożyć na inny? Bo jak pójdziemy na Orlika czy na Gwardię, to tam nam nie grozi raczej to, że czescy hokeiści dostaną jakiś łomot.
Nie grozi nam, ale to nie są sporty tak popularne jak piłka nożna i nie przynoszące tak dużych przychodów, jak przynosi piłka nożna. Przecież spójrzmy jak w Kielcach, chociaż w Kielcach miasto troszeczkę y, chciało się odciąć od finansowania klubu, natomiast wcześniej doprowadziło, dobra współpraca sponsora, właściciela klubu i, i miasta doprowadziło do tego, że klub y, awansował do Ekstraklasy bardzo szybko i w tej Ekstraklasie kilka sezonów grał i, i gra dalej.
Mhm.
Dlatego no, to jest korzyść dla całego miasta i też duży, duża promocja miasta. Oczywiście mówię o pozytywnej promocji, nie takiej, jak, jak o, o której teraz słyszymy.
Wczoraj to była promocja inaczej. Wczorajsza afera, to nie, wczorajszy <laughs> dzień, jeśli chodzi o wiadomości, to nie tylko ta zadyma ze Strzelec czy z, z Piotrówki, ale też stenogramy i wielka zadyma polityczna. Te stenogramy ujawnione, ujawnione wczoraj jakieś wrażenia tobie zrobiły większe?
Znaczy, robi nic, co się pojawia w kampanii prezydenckiej, nie robi już na mnie całkowicie wrażenia, ponieważ no, to są ustawione bardzo i precyzyjnie dobrane ruchy, które muszą się pojawiać. Ja to nazywam taką wrzutką smoleńską, to co się wczoraj wydarzyło, ponieważ nagle po pięciu latach znów wsadzono generała Błasika do kokpitu.
Mhm.
Czekam tylko, kiedy znów go ktoś wysadzi z tego kokpitu i okaże się, że tam go nie będzie.
Słowo wysadzi w kontekście katastrofy smoleńskiej nie jest dobre.
<laughs> Być może, być może tak, chociaż teraz jest książka Jürgena Rotha, niemieckiego pisarza, który twierdzi, że w Smoleńsku doszło do zamachu i nawet znamy nazwisko Białorusina, oficera K G B, który, który, który wysadzał.
Aha, no tylko problem w tym, że w tym nagraniach z czarnych skrzynek nie słychać eksplozji żadnej. A, a słychać, że tak powiem, wesoły nie autobus, tylko samolot lecący do, do, do Smoleńska, gdzie pojawia się i piwo, i nie, nieproszeni goście w, w kokpicie pilotów.
No nie słychać. Zaznaczmy, że Prawo i Sprawiedliwość mówi, że już w zeszłym roku znało te taśmy. To jest dla mnie też w ogóle kwestia zastanawiająca, dlaczego Prawo i Sprawiedliwość mówi, że rok temu znało te taśmy i nikt o nich nie mówił. Być może dlatego, że były dla nich niewygodne. Natomiast y, ja naprawdę nie przywiązywałbym żadnej wagi do tego typu y, publikacji, ponieważ generalnie jak słyszę, że dziennikarz R M F F M dotarł, czy dotarliśmy i odkryliśmy, ujawniliśmy taśmy smoleńskie zamknięte w pancernej szafie w Naczelnej Prokuraturze Wojskowej, które jeszcze zmontowali Rosjanie, to ja doskonale wiem, jak to się odbyło.
Mhm, mhm.
To się odbyło na takiej zasadzie, że dziennikarz spotkał się z kimś w, w jakiejś knajpie, dostał teczkę i, i tyle, i tyle, i tyle było yy, i pojawiło się to, co się miało pojawić, tak?
No i dostał ksero.
Podobnie jak ze skazaniem Mariusza Kamińskiego, podobnie jak z wybuchem Skoków i tak dalej.
Mhm. Czy te stenogramy, te, te zapisy wczorajsze ostatecznie jakby obalają teorię zamachu w Smoleńsku?
Nie, one nic nie obalają. Tak samo jak nie jest wyjaśniona żadna teoria zamachu, tak samo nie jest do końca wyjaśnione to, co się, to, co się stało, ponieważ ja naprawdę nie wiem, czy te taśmy są prawdziwe, czy, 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 czy nie są prawdziwe.
Mhm.
Spójrzmy, jak szybko udało się odczytać taśmy z, z samolotu Germanwings, który się rozbił dwa tygodnie temu w Alpach. Po kilku godzinach mamy dokładne, dokładną wersję wydarzeń. Nie do końca nie wiem, jak to się odbywa, jak się odbyło odczytanie oddechu pilota, który do, do momentu ostatniego było słychać jego oddech, a my przez pięć lat polscy śledczy nie potrafimy odczytać i nagle po pięciu latach, na trzy dni przed rocznicą katastrofy smoleńskiej i w czasie kampanii wyborczej, gdzie topnieją sondaże prezydenta Bronisława Komorowskiego, okazuje się, że mamy taśmy inne i udało się nagle odczytać jedną trzecią
Mhm, mhm, mhm. Nie potrafimy od, odczytać poszczególnych słów. Mhm.
dźwięku więcej. No, strasznie to jest dziwne i podejrzane.
To, to będzie miało wpływ na notowanie Andrzeja Dudy, kandydata PiSu?
Myślę, że nie. Strony są bardzo podzielone i ten topór jest tak bardzo już wbity pomiędzy nimi, że to jest, to, to jest, to jest nie do przejęcia. Ale walczy się teraz o elektorat, który się całkowicie nie interesuje Smoleńskiem i który na to już w ogóle nie zwraca uwagi.
Czyli nieważne, co by się stało w kwestii smoleńskiej, w kwestii skazania Mariusza Kamińskiego, czy w kwestii skoków, te słupki nie będą jakoś z, z poparciem specjalnie się zmieniały drastycznie.
Nie, bo gdyby to miało jakiekolwiek znaczenie, to dużo większe byłyby wahnięcia w sondażach po różnego tego, tego, tego typu publikacjach. Tak się nie dzieje. No teraz coś zupełnie innego gra rolę i to już w tej kampanii zaczyna się pojawiać, czyli, czyli ośmieszanie drugiego rywala i zarówno ze strony PiS, i z, i, jak, jak i P O. To się, to, to się pojawia i to przynosi dobry efekt.
Czyli jest szansa na to, że będzie jeszcze wesoła ta kampania. <laughs> Bardzo dziękuję za rozmowę.
Będzie.
Łukasz Żygadło, publicysta w polityce kropka p l, był gościem w drugiej kawie. Dziękuję.
Dziękuję.